Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam B M W F osiemdziesiąt pięć, czyli X pięć M z szesnastego roku. Korzystając z okazji, że auto przyjechało do nas na sprawdzenie pewnych rzeczy, właśnie zaprezentuję Wam samochód. Zobaczcie sobie, jak wygląda. W ładnym kolorze. Fajnie brzmi. Wjeżdżam na podnośnik i zapraszam na oglądanie odcinka. Wściekły! Taki duży samochód z taką mocą, chłopie.
Ciekawe, jak hamuje.
Zobaczymy. Będzie, będzie, tak.
No, klocek jest niemały.
I nie mało kosztuje. Dobra, zobaczcie sobie od razu, jak wygląda pod maseczką.
No.
Generalnie guzik widać. <laughs> Ile? pięćset siedemdziesiąt pięć koni. Potężna moc.
Na dziesięć W sześćdziesiąt jeździ.
Znaczy rozmawiałem z panem, że tutaj ten olej nie jest wskazany do tego silnika. Tu normalnie powinien być lany dziś pięć W trzydzieści, ale my do takich silników wlewamy pięć W pięćdziesiąt. dziesięć W sześćdziesiąt to tak trochę, trochę za gruby. Ten silnik jest po prostu za, za ciasno robiony, żeby taki olej lać, ale generalnie jakiejś szkody tu nie powinno być. To co? Lecimy w górę i sprawdzamy, czy się e, nasze podejrzenie e, po prostu sprawdzi. I co, Sebuś?
No tam wygląda, że nie powinno być.
No ja przed chwilą właśnie sprawdziłem w tym, w dokumentacji tutaj nie występowała wkładka akustyczna. Także tak, mieliśmy podejrzenie, że tutaj brakuje wkładki akustycznej, która znajduje się pod sprzęgłem, ale tutaj ta wersja nie miała. Sebuś tu coś zobaczył, że o. O.
Także będzie trzeba to zamocować. Sebuś, wiesz, coś tutaj wymyślić, żeby nie dzwoniło, a poza tym zaraz się przejedziemy na podnośniku i posłuchamy, czy tutaj, czy tutaj yy, po prostu coś będzie rzęzić, bo to przy dwóch tysiącach podobno się dzieje, wiesz?
Mhm.
No i co? Znaleziony, zatopiony. Proszę bardzo. Tutaj Sebastian znalazł, że o, tarło. Bo pan się skarżył tak naprawdę, że to się dzieje w czasie jazdy, nie? I myślał, że pod obciążeniem. No nic, będzie trzeba też potestować to, nie? Przejedziemy się teraz na podnośniku.
Potestujemy, no jak zatankowany, to czemu nie?
Nie ma problemu.
Kluczyk masz od auta?
Tak. Kurde, jakieś tu gorąco w ogóle włączone. Człowieniu, dobra, zmniejszymy. O, dobra. Zastanawiałeś się kiedyś, czy jest sens? Kurde, co tu? O. A, widzisz. Zastanawiałeś się kiedyś nad sensem X A pięć w M C?
Znaczy, no, myślę, że to jest po prostu kto co lubi, no bo sens, no to, no nie wiem, no to, to, to żadna M K nie ma sensu, no wiesz, i nie korzystając z niej na torze na przykład.
No tak.
To to myślę, że pytanie o sens, no to jest to tak samo po co się żyje, no. To, to jest jak, dokładnie, jak ktoś lubi, to, to ma, no.
Jest bez sensu.
Fajne jest to, że jest wybór, że jest coś w ogóle, coś takiego.
No to, to na pewno, nie? Ogólnie wygląda czadowo, nie? Brzmi czadowo. Yy, no nie wiem, mi się nawet bardziej podoba niż ta poprzednia wersja M-ki.
sześćset siedemdziesiąt.
Tak. Szczerze, to mi się podoba, no.
No, bo nie tak nowsza po prostu myślę, no.
Tak, fajnie zrobione to wszystko. Wypasiona w cholerę. Fajnie brzmi. Zaraz tu coś wymyślimy. Są jakieś tryby. Tutaj tryby tylko zawieszenia. Nie ma takiego bezpośredniego sport jest? Czy nie?
Może przycisk jest, poczekaj na kierownicę, bo ja powiem ci, ja pierwszy raz taką M... Jest! Czyli jest M jeden. Potwierdź. O.
A tu też jest. Tu, tu masz zegar, to jest chyba obrotomierz czy coś tam.
Tu też jest, tak? Poczekaj, to wyłączę.
To chyba...
Wyłączyłem. Pokaż. Tak, jest, masz rację. Sport Plus. Czyli jest taki.
To jest pewnie ta reakcja jakaś na przepustnicę czy coś tam.
Tak, M dwa, co jest pod M dwa? Potwierdź. A, tu jest taka M dwa, to już jest taka, wiesz.
Tu masz wszystko na plu-, Sport Plus teraz, widzisz, nie? Na górze.
Tak, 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 tak.
Bo to się pewnie konfiguruje z iDrive'a.
Tylko wiesz co, przejedźmy się normalnie, żeby ewentualnie te dźwięki usłyszeć. A, to woda w bagażniku. Wyłączymy, bo chcę ewentualnie te dźwięki usłyszeć, nie?
No wiem, wiem.
One przy dwóch tysiącach podobno były, więc jak wyjedziemy sobie tam na tą prostą, to zobaczymy, nie? Ale czuję, że to M K. Czuć w ogóle w zawieszeniu we wszystkim.
Mhm.
Jednak to wszystko jest, wiesz, inaczej zrobione, nie? Nie słyszę nic dziwnego. Chyba że jesteśmy głusi, Kamil.
Hm.
O! A może widzowie mają pomysł, jak określić taką X pięć M? Po co, dla kogo?
Hm. Ale to, to nie jest chyba pełnoprawny taki M-Power, nie?
Ale... Dlaczego?
No bo jest tak jak masz M sto trzydzieści pięć i. To nie jest M-Power, nie?
Nie, tu jest M-Power. Tu jest...
Ale silniki, wszystko to jest M-Power, tak?
Tak, jest S. Tu jest S. A.
No wiem, że, no wiem, że silnik jest M-Powera, ale czy, czy wszystko jest M-Powerowskie? Jest y, sportowe też zawieszenie i tak dalej, tak?
No tak. Tak, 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 tak. To jest wszystko.
No dobra.
To nie jest udawana M K.
No dobra.
Wiesz, każdy zawsze patrzy pod siebie, prawda? Czy w ogóle byś chciał mieć taką, takiego X-a? Kurde, jakbym żył w Dubaju, to czemu nie? <laughs> Inna cena paliwa, e, inne drogi, bo tutaj, słuchaj, tutaj jak jedziemy tą, tym X-em na tej drodze, na której testujemy auta, to tak się czuję, jakbym jechał ciężarówką i ledwo mieścił się między pasy.
No tak, no. Zgadza się.
Kurde, ta woda mnie denerwuje w tym bagażniku. Szczerze, ja nic nie czuję, żeby coś się działo. Możemy przełączyć tutaj ten... A, tu jest regulator, damy na M dwa, co? O.
No, jakie hamowanko, panie. Wiesz co, chyba ten, chyba zjedziemy gdzieś i tą wodę wyjmiemy, bo mnie szczerze to irytuje, no.
Mm.
Zaraz tam wybuchnie w tym bagażniku. Kurde, takim autem jeździć z takim czymś w bagażniku?
Jesteś pewny, że to woda? Jak się jakiś pistolet okaże?
Mm, albo jakiś szampan.
O, też może być.
Dobra, weź tam w, w tym bagażniku, zobacz.
O, zaraz się zatrzymam i wyjmę. Dobra, to idź.
<laughs> Ja tak powiedziałem? O kurde, sorry.
No.
Tylko gdzie to zabrać?
No gdzie? Między nogi, no.
No to wzięliśmy się i zabraliśmy, co?
Tak.
No.
To była nasza wspólna decyzja.
Tak jest. <laughs> Też tak macie? <laughs> Dobra, to lecimy. Właśnie posłuchamy sobie, jak to przyspiesza, jak to działa. Nie? O kurde. O. Kamilowi coś wypadło.
Wszystko lata tu, człowieku. To jest...
Ale nie czuć, wiesz co? Nie czuć tego takiego... Zaraz spróbujemy tak, wiesz, tutaj, bo nie chcę się wygłupiać. Aż głośniki brzęczą. Hamulce.
Hm.
No nie czuć tego, co w M pięć, powiem tak.
No nie no, ale no jaka tu jest masa, no jakie duże koła, wiesz, wszystko.
Co? A już najlepiej to czuć w M dwa, nie? To tej, ta M sto trzydzieści pięć to szła. Co?
No, tylko w M dwa masz inny silnik, nie?
Tak, tak, tak. A tu jednak...
Nie, nie masz V osiem.
Tutaj ta V osiem jednak brzmi, nie? Ładnie, dobra, wiesz co, chyba tutaj zawrócimy, bo tu widzę jakieś sprzątanko.
O.
I słusznie, słuchajcie, bo auta wyjeżdżają z budowy. Yy, nanoszą na asfalt, kurde, ziemię. Yy, generalnie z tego co wiem, to jest obowiązek sprzątnięcia takiej drogi przez kogoś, kto właśnie prowadzi takie yy, prace budowlane.
I mamy tam na swoim, właśnie na swojej trasce, że tam nie zawsze sprzątają. I szczerze, jak tam w łuku troszeczkę się jedzie i się da gazu, to normalnie szarga jak, jak wariatem, jak szatanem, tak? Jak to było? Jak to miota nim jak szatanem, kurde, powiem wam.
Miota nim jak szatanem. Czy nawet miota nim jak szatan, bez yy, odmiany.
Chyba tak. Nawet dość brutalnie zmienia te biegi, co?
No.
Ale, no, powiedz coś, powiedz coś, no jak ci się, jak ci się tu podoba, no?
Tylko ten... No nie wiem. <laughs> Znaczy no, no nie czuć takie, aż takiego wbijania jak właśnie w M pięć, nie? Ale nie ten, ten dźwięk przy zmianie biegów to jest prawdziwy, czy to...
Nie, z głośników, tak.
Tak? To mi się nie, nie podoba mi się to właśnie.
Mi się też nie podoba. Jednak wolisz taką mechaniczny, taki dźwięk prawdziwy, nie?
Takie... Znaczy już bym wolał, żeby w ogóle nie było dźwięku, jak to tak, no takie pierdzenie, nie?
Takie udawanie, nie?
O.
Nie, nie, ja nie, nie słyszę żadnych dźwięków. Może rzeczywiście to te, te blaszki przy kole, co?
No może tak. Myślę, że najlepiej to by było z klientem się przejechać, bo on, wiesz.
Z klientem się przejechać, nie? Ale wiesz, Kamil, ja nie jestem w ogóle fanem X-ów i tu może się obrazić mój kolega Zapek, bo Zapek jest fanem X-ów. No ale każdy ma inne, prawda, upodobania, wszystko.
Znaczy, no co się, no dokładnie gdzieś.
A są, są tacy, którzy tylko X-a i koniec, nie? Każdy X, X cztery, każdy właśnie pojechał X, yy, co to? X pięć, M pięćdziesiąt i to ten chyba jeszcze jakiś nowszy, nie?
M pięćdziesiąt D.
Bo ten jest z szesnastego roku. W ogóle ja się dzisiaj dowiedziałem, że to jest F osiemdziesiąt pięć.
No, ja też bym nie wiedział. <laughs>
<laughs> No bo to jest jak, nie wiem, czy tylko to jest właśnie X w M C tak oznaczone?
Nie wiem. Może tak jak jest F dziewięćdziesiąt, nie?
Szczerze, ja też nie wiem.
M pięć.
Chyba tak, wiesz? Prawdopodobnie tak. Także to jest prawdopodobnie
A no tak, a normalny to już nie wiem, czy to... No nieważne, no. Do sprawdzenia to jest.
do sprawdzenia. To musimy sprawdzić. Jak my nie sprawdzimy, to widzowie sprawdzą i napiszą w komentarzu, jak to jest naprawdę. No my nie jesteśmy jakimiś znawcami modeli B M W. Naprawiamy auta, jak czegoś nie wiemy, wchodzimy w dokumentację, sprawdzamy sobie. Tak jak dzisiaj Kamil nawet hybrydkę naprawiał, to sobie wszedł w dokumentację, wszystko zrobił zgodnie i tyle. Szczerze, no tak jak mówię, no nie jesteśmy znawcami stricte, a poza tym nie idzie nadążyć za tymi, e, z tymi modelami, nie?
O.
Tak szybko się zmieniają.
To znaczy jakby idzie nadążyć, tylko trzeba po prostu się tym interesować, no.
A D S G ile mają biegów w B M K?
No poczekaj, to zrobimy zaraz to jest ten.
No bo tu, tu ma osiem biegów na tablicy.
Tak, bo to jest, bo to wiesz co, bo to jest... Yy...
A gałka jest jak yy, D S...
Nie, siedem. A poczekaj, osiem.
Nie, no było osiem, no.
Było osiem, tak? Było osiem. Nie, bo to jest, yy, tutaj jest hydrokineta. A właśnie, a, a gałka jest jakby to było nie D S G, tylko... Yy, a nie, D S G. Poczekaj, ja już nie... D, D K, D K G.
<laughs> D K G może. O, <laughs> czy D S G.
Nie, D S G to Volkswagen, kurde, wariacie, już widzisz?
<laughs> Czy S M G.
<laughs> S M G. S M G to jeszcze inaczej, nie? S M G to jest skrzynia manualna, która jest sterowana hydrauliką, czyli urządzeniami, które z-, zmieniają za ciebie biegi.
Mhm.
D K G i D K G jest siedmiobiegowa, a to jest normalnie, y, Z F, y, z przekładnią hydrokinetyczną.
Aha.
Także tak, o. A jak tu wsiadłem, to byłem przekonany, że to jest D K G.
To też tak myślałem.
Bo tu normalnie się wszystko tak zmienia, jakby to było D K G, a przecież w F dziewięćdziesiąt masz normalną, y, dźwignię zmien-, zmiany biegów, nie? Także tak to wygląda. Bo przecież, y, rozbieraliśmy w M pięć, y, której? W M pięć skrzynię biegów, nie? Wujek robił. Co tam była właśnie ta, y, ta wkładka akustyczna.
To była F dziesięć.
F dziesięć, dokładnie. I tam jest ta skrzynia właśnie, y, D K G. I dlatego jak ja tą zobaczyłem właśnie dźwignię zmiany biegów, to byłem przekonany, że tu jest ta wkładka. A jak go podnieśliśmy, patrzy, kurde, normalny automat Z F. No dobra, wracamy do warsztatu, bierzemy się za kolejne rzeczy. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Taki krótki pokazanie auta, bo tych samochodów tak naprawdę jest niewiele. Wy-, tu właściciel zgodził się na, y, filmowanie, także wykorzystaliśmy ten moment i zrobiliśmy takiego szyb-, taką szybką prezentację auta. Bez omawiania jakichś szczegółów, tylko bardziej takich, takich jak to jeździ, jakie są wrażenia i tak dalej. No sz-, szczerze, nie zrobił na mnie wrażenia. O, tak mogę zakończyć odcinek.
No bo no... No bo auto jest duże, tak? No to jest właśnie, myślę, takie auto dla y, specyficznego klienta, ale tacy też są i no i wiadomo, że to nigdy nie będzie takie auto stricte sportowe, ani nie będzie autem stricte y, takim suwiastym, że terenowym, o. Tylko to jest takie, no, taka autostradowa terenówka, no można powiedzieć. No to myślę, że w sumie jak większość suwów, no.
Bulwarówka, o. Tak jest.
No B M W po prostu znalazło sobie tu niszowego klienta i pod takiego klienta takie samochody robi.
No. No fajne jest to, że jest wybór. Jak ktoś lubi takie rzeczy, no to, to, to może sobie takie coś sprawić, no. Jak lubi, ma oczywiście fundusze, bo samochód...
No tak. Czyli co?
<laughs> No tak. Nie wiem, ile samochód kosztował jako nowy z salonu, ale...
<laughs> No tani na pewno nie był.
No właśnie, a jeszcze jest utrzymanie, które też nie jest tanie, nie?
No ten jest w bardzo ładnym takim stanie, nie? Ładnie wygląda.
Tak, ten jest w ładnym stanie.
Jeszcze ma zajebisty kolor, który mi się podoba. W takim kolorze chyba M sto czterdzieści były.
No.
Nie, M cztery, ja, nie, X cztery, o.
Mm, wiesz co? Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że ten kolor był opisany jakoś Long Beach, coś takiego.
Aha, aha.
Coś takiego.
No dobra. Zajechaliśmy do warsztatu, kończymy odcineczek. Wam życzymy wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.